Kolorowe literki. A jak
Ale kurwa, a jebać!
B jak C jak
Bydlaki. Chuj w dupę moderacji.
D jak
Debilu, co ty grasz?
E jak F jak G jak
Gazowana. E, ona powinna być niegazowana.
H I jak
Idź stąd, koronawirus.
I jak
Jestem przestępcą seksualnym, jestem przestępcą seksualnym.
K jak
Kurwa, nie!
L jak M jak
Lech Wałęsa. Mama wyjebane w te studia, zostałem kurwa piratem!
N jak
No kurwa! Czemu mnie to zabiło?
O jak
Oż kurwa!
P jak
Przez te policyjne kurwy normalny człowiek na chleb nie ma.
R jak
Raz powiedziałem, siedemset godzin mam w tę grę, nie trzeba mnie uczyć grać. <laughs>
S jak
Siema!
O kurwa.
T
Tak, jeb się Ernest, chuj ci w dupę!
U jak W jak Z jak.
Za siedem? Za siedem? Kurwa, za siedem!